Paweł, na początek gratulacje dzisiejszego meczu. Powiedz, jaki element wskazałbyś jako ten, który pozwolił zdobyć dzisiaj 3 punkty?
Myślę, że determinacja i konsekwencja do samego końca, bo widać było, że ten mecz nie układał nam się tak jak poprzednie, ale cieszę się, że do końca wierzyliśmy w to zwycięstwo i chcieliśmy je zdobyć. Widać to było w drugiej połowie i fajnie, że po tych 8 dniach i tym maratonie postawiliśmy tą kropkę nad i.
Za wami intensywny tydzień, w którym pokonaliście 3 drużyny aspirujące do awansu. Taki początek sezonu chyba bardzo buduje waszą drużynę.
No oczywiście, że tak. Wiadomo, że wynik buduje też atmosferę i staramy się to nakręcać. Wiemy, że też drużyny się przed nami nie położą i każdy ten mecz będzie ciężki. Ten tydzień naprawdę zapowiadał się, że naprawdę ciężko będzie o te 3 punkty w każdym meczu, ale wierzyliśmy w siebie, wierzyliśmy, że jesteśmy w stanie to zrobić i cieszymy się, że pokazaliśmy to.
Dziękuję ci bardzo i trzymamy kciuki za kolejne mecze. Dzięki.